Pan Michał jest druhem w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Lipsku. Nieraz niósł pomoc potrzebującym. Data 23 lipca 2022 roku zmieniła drastycznie jego życie. W tym dniu, chcąc się ochłodzić w jeziorze, wskoczył do wody. Jednak coś poszło nie tak. Po chwili stracił przytomność i zaczął się topić. Dzięki czujności znajomych udało się wyciągnąć nieprzytomnego Michała na brzeg i rozpoczęto jego reanimację. Michał został przewieziony do szpitala, gdzie okazało się, że doznał złamania trzonu i łuków w kręgu C6, co spowodowało uraz rdzenia kręgowego. Mężczyzna ma porażone kończyny dolne i niedowład kończyn górnych. Druhowie z jednostki OSP oraz mieszkańcy, aby pomóc mężczyźnie, zdecydowali się na zorganizowanie 9 października w Lipsku kiermaszu mającego na celu zebranie funduszy na leczenie i rehabilitację 32-latka.
Na dzień dzisiejszy stan Michała uległ trochę poprawie. Zaczyna powoli oddychać sam, ale potrzebuje respiratora przenośnego, żeby go przenieść na rehabilitację do innego ośrodka i na razie czekamy na odpowiedź ze szpitala w sprawie respiratora przenośnego. Pieniądze zbieramy w chwili obecnej na rehabilitację oddechową, bo bez rehabilitacji oddechowej Michał nie będzie w stanie sam podjąć oddechu własnego. I dlatego została dziś organizowana zbiórka na ten cel. Michał jest człowiekiem bardzo fajnym, uczestniczy w straży pożarnej. Jest takim bardzo dobrym kolegą dla wszystkich. Jest wszystko ogłoszone na stronach internetowych. To jest strona Zbieramy Razem. Tam jest numer konta. Jeżeli chcemy pieniądze wpłacać na niego, to trzeba pisać do numeru konta imię, nazwisko Bądziński Michał. Od 11 też będzie się odbywała zbiórka kolejna w Lipsku, na którą też bardzo serdecznie zapraszamy. Chcieliśmy podziękować wszystkim, którzy nam pomogli w organizacji dzisiejszego festynu na tą zbiórkę.
Michał jest wspaniałym kolegą. Nieraz jeździliśmy razem na akcje. Prawdziwy strażak, taki z krwi i kości. Zawsze można było na niego liczyć. Nigdy nie było problemu, że coś odmawiał, poświęcał dużo swojego czasu właśnie na pomoc ludziom, nie? Jest wspaniałym człowiekiem, no i chcemy maksymalnie, jak tylko się da, mu pomóc. Między innymi też jest naszym strażakiem tutaj w Ochotniczej Straży Pożarnej w Lipsku. Także no, maksymalizujemy swoje możliwości, jak tylko możemy, żeby jednak stanął na nogi.
Nie chcesz nic ode mnie, a ja tyle umiem dać. Jak ci się zamarzy, możesz na mnie grać. Wielbię bezimiennie i już nie mogę wcale spać. A ty ani spojrzysz, Jakbyś nie chciał znać. Może miewasz lepsze dni, a ja przy nich marny proch. Zmywam kufle i nad zlewem dławię szloch. Ty mnie jak powietrze, ja pod stopy ścielę świat. Póki co brudną szmatą ścieram mokry blat. Lokomotyw dym wzdyma żagle tuż nad samą ziemią. Świat udaje taki kolorowy film. Stoję za bufetem, takie miejsce w życiu mam. No odezwij się, zamów głupie 200 gram. Popatrz na kobietę, co się będziesz włóczył sam. Ja ci choćby i w piekle kufel piwa dam.